Hi Sharks! Kolejna część językowego rekina. Jak widzicie, ponownie stoję sobie w moim ulubionym miejscu. Bystrzyca, regeneracja, piękny dzień, niedziela. Dzisiaj mam dla Was 3 punkty. Po pierwsze, alkohol, za chwilkę o tym powiem. Po drugie, rekinowa etyka pracy i rozwoju. W ostatnim tygodniu nagrywałem dla Was roleczki, 7 rolek mojej pracy, regularności, wszystko wytłumaczę. Oraz jeden cytat, zacznij od tego, co masz. Ja sobie tu będę spacerował po Bystrzycy, troszkę zimno, regenerują się nóżki, piękna pogoda. Dzisiaj moja córeczka ma komunię świętą, nagrywam to dla Was w niedzielę 12 maja, a ten filmik pojawia się jutro 13 maja. Moi drodzy, alkohol. Szybciutko na moim Facebooku wrzuciłem pod spodem oczywiście link www.kornelpaszkiewicz.pl. Tam wszystkie są linki, szczegóły i cytaty. Wrzuciłem taki materiał pana Roberta Rutkowskiego dotyczący alkoholu. Słuchajcie, ja nie jestem gościem, który wam będzie mówił, będzie was edukował, nie pijcie i tak dalej, i tak dalej, ale jestem gościem, który ma hopla na punkcie słówka awareness, świadomość. Jeżeli pijesz alkohol, ten pan Robert Rutkowski mówi etanol, on nazywa po imieniu alkohol, wino, piwo, wódka, whisky, to wszystko jest etanol. Nie chodzi o to, żebyś tego, nie wiem, nigdy nie pił i tak dalej, to jest twoje życie, ale miej świadomość. A zatem, jeżeli jesteś trenerem piłkarskim i po meczu pozwalasz swoim zawodnikom wypić sobie 2-3 piwka, żeby się, nie wiem, rozluźnili, okej, wasza decyzja, twoja decyzja, ale nie mów, że to jest zdrowe. Ja nie będę o tym dużo mówił, zachęcam was do obejrzenia półtorej godziny wykład z tym panem Rutkowskim. Niesamowite liczby. Między innymi to, że po wypiciu alkoholu nasze ciało potrzebuje 3 miesięcy, żeby się zregenerować. Mówię tutaj o głowie, mówię tutaj o mózgu, mówię tutaj o komórkach. Słuchajcie, 6 tygodni to jest proces niszczenia, destruction, 6 tygodni proces regeneracji, recovery. Czyli mamy z jednej strony, on the one hand, mamy 2 godzinki, 3 godzinki rozluźnienia, fajnej zabawy dla niektórych i tak dalej, albo no, to jest tak zwane otępienie, a z drugiej strony, moi drodzy, mamy 3 miesiące, 3 miesiące, 6 plus 6 mniej więcej, mamy tego, że pracować nasze ciało będzie, nasz mózg będzie pracował na 90%, na 80%, nigdy na 100%. No, robi to różnicę, a zatem świadomość. A druga część, moi drodzy, w ostatnim tygodniu u mnie na Facebooku w rolkach nagrywałem rekinową etykę pracy i rozwoju. W żadnym wypadku to nie jest jakiś filmik, który żeby wam pokazywał, że ja się chwalę czymś i tak dalej. Ja wam chcę pokazać, że wy nie musicie mieć takiej pozycji jak Szymon Marciniak w świecie sędziowskim, czyli absolutny top. Nie musicie mieć takiej pozycji jak, nie wiem, Robert Lewandowski, nie wiem, Mbappé, Haaland w świecie piłkarskim, czyli znowu absolutny top. Czy na przykład Pep Guardiola i wielu innych trenerów, czy to na świecie, czy w Polsce na przykład w Ekstraklasie, absolutny top. Nie musicie mieć takiej pozycji, żeby być szczęśliwymi ludźmi każdego dnia. Ja po przeczytaniu całej masy książek zbudowałem swoją rutynę. Mniej więcej widzicie w tych rolkach, obejrzyjcie sobie na spokojnie. Ja pracuję w systemie od poniedziałku do piątku, siódma, pierw mam zawsze Miracle Morning od 5 do 7 rano, czyli czytam, rozwijam się, rozciągam się, robię stretching, jogę i tak dalej. Później pracuję poranne treningi językowe z moimi podopiecznymi od 7 do 11, później mam siestę i od 16 do 20 Mniej więcej do 21 znowu treningi językowe. Też Wam mówiłem, że musiałem lekko zweryfikować plan. Dzisiaj moja córeczka ma komunię świętą, a zatem mówiłem w jednej z części o flexibility, elastyczności. Troszkę musiałem swój mikrocykl treningowy zmienić, ale wszystkie treningi zrobiłem. Właśnie skończyłem tlenóweczkę w niedzielę przed przyjęciem komunijnym, przed mszą świętą, wspaniały dzień. I też dzisiaj mogłem sobie dać wymówkę. Mówiłem to właśnie we wczorajszym filmiku, no excuses, żadnych wymówek. Dobry dzień, żeby mieć wymówkę. A, komunia, rodzina, sprawy inne. Nie, wstań wcześniej, godzinkę, dwie, zrób ten trening, wtedy się lepiej będziesz czuć. O tym wszystkim mówiłem, ponieważ ta etyka mojej pracy, ta brutalna regularność, consistency moich podopiecznych prowadząc językowo pokazuje im, że możecie zdobyć każdy poziom językowy, możecie zdobyć wszystko, będąc regularnym, systematycznym. Jeżeli będziecie systematyczni, consistent, to jest tylko kwestia czasu, it's a matter of time, kiedy dojdziecie do swoich marzeń. Ale tu jest pięknie, niesamowite. A zatem, po pierwsze ten alkohol, pamiętajcie o tym linku, obejrzyjcie go sobie spokojnie, przetrawcie go sobie spokojnie, mnie on bardzo zainspirował. Po drugie, zapraszam Was do tych rolek, żebyście sobie je spokojnie obejrzeli. A po trzecie, jak zawsze, codziennie w tym roku daję jeden cytat rano na moje social media, Facebooki, Twittery. Pamiętajcie, taki cytacik jeden wybrałem na dzisiaj, reszta pod spodem www.kornelpaszkiewicz.pl. Zacznij od tego, co masz. Ja ostatnio miałem rozmowę z takim piłkarzem i on coś tam mówił, a coś tam kogoś do kogoś porównał. I ja powiedziałem mu, słuchaj, zawsze na świecie znajdziesz kogoś, kto będzie lepiej wyglądał, kto będzie gorzej wyglądał. Zawsze znajdziesz kogoś, kto będzie mówił lepiej po angielsku i będzie mówił słabiej po angielsku. Zawsze znajdziesz kogoś, kto będzie miał więcej pieniędzy lub mniej pieniędzy. Słuchajcie, konkluzja jest prosta. Ścigajcie się tylko ze sobą. Ty masz być lepszy, lepsza jutro niż dzisiaj. O 1%, o 0,5% i tak dalej. Step by step. Skończcie z porównywaniem się. I ten cytacik, zacznij od tego, co masz, pięknie się tu wkomponowuje. A zatem, moi drodzy, kolejny tydzień za nami. Piękny tydzień. Patrzcie, co tu się dzieje. No po prostu euforia energetyczna. Nawet nie jest zimno, powiem wam szczerze. Jestem mniej więcej gdzieś tak do połowy kolan w wodzie. Jest przyjemnie. Pięknie przepracowany mikrocykl treningowy. Piękny tydzień. Jutro rozpoczyna się kolejny. I tak cały czas. Rutyna, consistency i życie w swojej pasji. Sharks never stop swimming. See you guys.